No dzisiaj tak, temat jest kanałówka. Parę lat temu, jak robiłem remont, w tym pomieszczeniu miała być pod kanałów podłogówka, no jakoś wyszło, że nie było. Został zamontowany ten grzejnik. No, ale ten grzejnik według wyliczeń byłoby za mało. Więc jako bufor dla dużego okna zamontowaliśmy kanałówkę i dzisiaj będzie ona rozbierana. Ale zanim ją rozbiorę, zdemontuję, powiem parę słów, czy warto, czy nie warto, dlaczego ja tak zrobiłem, a nie inaczej. Więc jakby, o, kot Znajdek. No, to jest kot, który nie jest posłuszny, bo zamiast domu pilnować, to chodzi gdzieś na łajzy, żona go karmi, a on tylko poje sobie i ucieka. Żona mu zmieniła menu na Pedigree Pal, myślała, że może będzie szczekał. Z domu pilnował, no niestety zmiana menu nie poskutkowała pozytywnie. Przyjrzyjmy się tej kanałówce bliżej. Ona ma około 1,90 m chyba, niecałe 2 metry. Szerokość 30 cm, głębokość chyba 7, jak dobrze się nie mylę. I zaraz otworzymy ten panel, tutaj to ożebrowanie i zobaczymy, jak ono wygląda w środku. No i teraz mam ten panel już zdjęty, to ożebrowanie. Elementy składowe. Ja sobie tutaj zamówiłem taki regulator. Powiem Wam, że nie, to jest niepotrzebne. To jest po prostu, to było 300 parę złotych wyrzucone w błoto. Dlatego, że i tak widzicie, regulator jest zdjęty, tutaj przepraszam, tutaj zaś ten otwarty na maksa, przepływ jest maksymalny. Teraz jak wyglądał, to już jest rozebrane, bo to już jest przerobione. Przed czym trzeba należałoby się ustrzec? Może nie, powiem, jak to wyglądało na początku. Ten panel był na wprost. I on był na samym dole osadzony, bo teraz tutaj można sobie rękę spokojnie wsadzić, tam nie wiem, będzie ze 3 cm luzu, 2,5. A wcześniej on był na wprost i osadzony bardzo nisko. Brak cyrkulacji powietrza powodowało to, że on był no niewydajny. No nie bardzo. Rok tutaj chyba, rok albo 2 lata był tak normalnie, ale to nie było nic. Tutaj sprawdzałem temperaturę, tutaj na to okno patrzyłem, to wszystko, to nie było to. Więc była taka sytuacja, że stwierdziłem parę lat temu, nie pamiętam, może 3 lata temu, że przelutuję go na bok, dźwignę go wyżej, żeby tu była cyrkulacja. I dźwignąłem go na tyle wysoko, że on był prawie zlicowany. Niewiele niżej jest od tego całego tu żebrowania. Już było lepiej, ale jednak czegoś mi brakowało. Te grzejniki kanałowe, one występują z tymi wiatraczkami takimi tu z boku, z napędem. I ja po prostu jak kupowałem tę kanałówkę parę lat temu, to było na wariackich papierach kupywane, nieprzemyślane w ogóle. Kupiłem bez tego. Potem chciałem to dokupić, no to były horrendalne pieniądze, a z reguły chciano mi sprzedać kompletny, samooddzielnie to nie bardzo. Miałem jakiś opór w materii był, więc jakby postanowiłem coś wymyślić. I teraz pokażę, co wymyśliłem.
I żeby wymusić jakieś tutaj krążenie tego powietrza, no to takie coś wymyśliłem. Powiem Wam, że kanałówka tutaj w tym miejscu przy oknie, jak się wchodzi, tym bardziej my w lato wchodzimy przez to okno, nie wychodzimy drzwiami normalnie, to powiem Wam, że to jest takie siedlisko kurzu. W ogóle wszędzie w mieszkaniu, co tutaj gdzieś tam nawinie się, to tutaj to koryto wpada. Żona tutaj co jakiś czas czyści. No i tak troszeczkę to, no to, że ta żaluzja tutaj jest, to trochę zasłania, ale naprawdę tutaj trzeba co chwilę czyścić. Teraz pokażę, co zrobiłem. Żeby zrobić... O, już. Zamontowałem takie wiatraczki od komputera. To działa w ten sposób, że powietrze tutaj zasysa, wdmuchuje od dołu, wdmuchuje od dołu. Zaraz Wam to pokażę, jak to działa. No musiałem tutaj troszeczkę podłączyć sobie. O! Teraz, jak to jest, momencik. O. Jak to jest sterowane? Za sterowaniem też miałem troszeczkę problem, ale jakoś wymyśliłem sobie. Standardowa rzecz. Do włączania pomp w centralnym ogrzewaniu. To ma termostat, więc termostat tu został podpięty. Jeżeli tylko ten grzejnik osiągnął temperaturę 30, chyba tam 5 stopni, 32, jakoś tak było, no to czujnik załączał nam prąd, przesyłał nam prąd i te wiatraczki są na 220 i one działały. Tu jest potencjometr zamontowany sobie, żeby te wiatraczki chodziły. Spróbuję teraz to załączyć. O, widzicie? Ruszyły. I teraz potencjometrem. O. I one wtedy wszystkie chodzą. I wtedy była ta cyrkulacja powietrza. Tutaj mam sobie... O. I są wyłączone. Także tak to działa. W zależności od temperatury, jak jest temperatura ustawiona, tutaj na automat przełączyłem i to spowodowało, że cyrkulacja powietrza była taką, jaką chciałem. Według potencjometru, według ustawienia. I tak to działało. Dociśnięte tutaj tą właśnie żaluzją, było to w miarę tu szczelne. Tak jak powiedziałem, tędy zasysało powietrze od dołu, wiatrak wypychał. Oczywiście, tak jak mówiłem, to jest siedlisko kurzu, więc tutaj trzeba było regularnie czyścić to, no bo jeżeli ten kurz tutaj wejdzie, no to ten wiatrak to delikatnie, delikatnie podbijał ten kurz. Więc tutaj trzeba bynajmniej tam raz na 2 tygodnie zajrzeć i przeczyścić to. Ale zdawało to egzamin w zimie, bo jednak był to fajny bufor. Po drugie, żona z córką tutaj często gęsto sobie na tym suszyły buty. Odwinęły sobie albo na tej żaluzji położyły, bo ta żaluzja była na tyle wykombinowana, że ona prawie, że tak muska. Także to oddawało ten ażur, oddawał ciepło właśnie na to. To jest aluminiowe, więc to też się nagrzewało i to mi sprawdzało, dawało radę. Na tą chwilę będzie to demontowane, bo w tym miejscu będzie przychodziła podłogówka.
I to będzie tu frezowane, ale już będzie w innym filmie. Także czy kupywać, czy nie kupywać taką kanałówkę, czy montować, czy nie montować? Sami sobie musicie odpowiedzieć. Jeżeli ktoś ma same grzejniki, to tak, to tutaj nie mówię, nie powiem, że nie. Jakaś zaleta tego jest. Jest jakiś bufor dla okna, jeżeli to mamy duże okno balkonowe i tak dalej. Ale jeżeli ktoś ma tylko i wyłącznie kanałówkę, to jest troszeczkę według mnie niepotrzebny koszt. I tak to właśnie wygląda. Jeżeli komuś tym filmem pomogłem, to dobrze. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania, mogę gdzieś tam pod filmem odpowiedzieć. Chociaż podejrzewam, to jest tak prosta sprawa, tak prosta budowa cepa. Tu żadnej filozofii nie ma w tym. Jedyna rzecz, na którą trzeba zwracać uwagę, to nie kupować bez nadmuchów. Bez nadmuchów to jest. Chyba że gdzieś mamy od dołu jakieś kanały nadmuchowe, nawiewne, gdzieś cyrkulacyjne, bo sama wymiana tutaj tak cieplna, ona tu nic nie daje. Tutaj to powietrze stoi mniej więcej. Dopiero te wiatraki spowodowały, że naprawdę było czuć to ciepło, ten bufor cieplny tutaj był zrobiony przy firance i to dawało rezultat. No to było chyba na tyle, także dziękuję i będą przygotowania, będzie to wszystko zrywane do podłogówki, która będzie frezowana. Jak kogoś interesuje, to niech poczeka na jakiś film za, nie wiem, może 1,5-2 miesiące z frezowania i robienia tutaj paneli winylowej, bo to są zwykłe panele, będą panele winylowe, będzie właśnie frezowane, będą zatapiane rurki, ale to dopiero za jakiś czas. Walczę z tą kanałówką, próbuję wyszarpać ją. No, niestety zdewastowała się cała. I powiem wam, że trzeba będzie chyba na policję dzwonić, albo no, nie wiem, karetka, policja, po koronera, dlatego że ogólnie się mówi, że majster z ręki, porządny majster z ręki nie wyciąga metrówki. Trzymają cały czas. I powiem wam, znalazłem metrówkę, przynajmniej kawałek. I podejrzewam, że na końcu metrówki, bo to mamy, powiększa się, więc cyfry do dołu są w dół. Podejrzewam, że na końcu tej metrówki może być majster jakiś zakopany. Tak w poszukiwaczach historii znalazłem trupa. Sytuację, że kanałówkę wymieniałem, to sobie wymieniłem przy okazji pompę, bo tamta mi troszkę hałasowała, za silna była, po prostu nie miałem możliwości panowania nad regulacją, tylko te trzy biegi, a tutaj troszkę więcej regulacji jest. Następna sprawa, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale jak już wodę spuściłem, to postanowiłem, że to sprawdzę. Mianowicie tutaj mamy wyjście do bojlera. Ta pompka jest na bojler, tamta z tyłu tutaj jest na bojler. Zrobiłem sobie taką sytuację, że zrobiłem sobie odnogę i zrobiłem sobie wyjście, bo tutaj mam, o jak tutaj widać, to jest, oddalę się może, o. To idzie z głównej magistrali, z głównej pompki, idzie i tam przez ścianę, tutaj w koło, idzie do grzejnika w łazience. No ale jak mamy okres letni, no to tutaj ta centrala nie pracuje, ogrzewanie grzejnikowe, więc sobie zrobiłem tak, że połączyłem sobie z zasilania od bojlera.
Tutaj. I tutaj oczywiście kran, żeby zakręcić od pieca, od centralnego, a tylko przejść na CW. Oczywiście tutaj przydałby się jakiś termozawór, no ale ja sobie to podejrzewam, będę regulował przepływem. No na razie tak wymyśliłem. Jak ktoś ma lepszy pomysł, to jest chyba najprostsza rzecz. Też tutaj sprawdza się to, bo zauważyłem, jak wodę wlewałem, no bo tutaj mi fachowcy robili, ja tutaj przy tym mi nie było, ja to będę przerabiał wszystko. Nie mam żadnego odpowietrznika, więc coś się przydało, bo jeżeli tutaj zrobiłem ten obieg, odkręcając sobie tutaj, przepuszczając sobie do grzejnika, tam mam odpowietrzniki automatyczne akurat w łazience, więc przy okazji odpowietrzył mi się układ pieca i układ tutaj tej pompy. Także też tutaj jakby jeden plus jest. Szybsze odpowietrzenie układu, ale czy to na dłuższą metę zda egzamin? Nie wiem.